Dobra, witajcie, witajcie. Jeszcze raz, jeszcze raz, bo tamten live wczoraj mi nie wyszedł w ogóle. Zasięg mi gdzieś tu uciekał z 3-minutowego filmu, przycięło się do minuty. Było widać też strasznie, a jestem w tym samym miejscu. Więc tak, tutaj informacja odnośnie tego zakończenia tego konkursu, filmik siódmy, ostatni z tej serii, co można było coś wygrać. Także będzie nie w tą sobotę, tylko w sobotę za tydzień. Podpowiedź taka, że to będzie nazwa dwuczłonowa, nie? Dwuczłonowa nazwa. Wielkość liter nie ma znaczenia. Możecie sobie tam ułożyć, jak może być wszystko z dużej, z małej. To jest takie dodatkowe jakby utrudnienie. Już nie chciałem podpowiadać, dlatego też wszystkie litery, które były pokazywane wcześniej, były pisane jako duże. Żeby jako tako było utrudnienie. Tak czy tak wyjdą to fajne nazwy, proste i czytelne. Jak już po fakcie się okaże, no to ten, kto na przykład nie wie, chwyci się za głowę. Łe, kurde, jak mogłem tego nie wiedzieć, no. No ale to właśnie na tym polegają takie zagadki, takie filmy. Dużo może ich nie ma na tych kanałach jest, <laughs> nie zauważyłem wcześniej, żeby ktoś tak kombinował, jak ja tutaj wykombinowałem, no ale jak się bawić, to się bawić, nie? Także nie w tą sobotę, tylko w sobotę za tydzień rozwiązanie po premierze. Pierwszy komentarz, który pojawi się u mnie z prawidłową odpowiedzią tego przedmiotu, wygrywa ten przedmiot, nie? Nie mogę zrobić inaczej, tylko tak jak u mnie się pokaże. No to już nie mam wpływu, czy ktoś faktycznie wysłał 5 sekund wcześniej, czy później, no to już nie wiem. No ale tego, którego będę widział pierwszego, ten wygra. Coś tu jeszcze mogę podpowiedzieć? No nie, nie. Mi się wydaje, że to wszystkie takie informacje najważniejsze, dwuczłonowa nazwa, nie w tą sobotę, tylko w sobotę za tydzień o godzinie 20 start. No też zrobimy premierę, żeby każdy miał szansę równą, żeby mógł być o tej 20. No jak ktoś nie może być, no to no przykro mi bardzo, ale no wybrałem chyba taką najbardziej dogodną chyba godzinę, żeby to jakoś miało ręce i nogi. 20, no to jeszcze jest tak przed wieczorkiem, a już późnym popołudniem po pracy, no ale się dowiedziałem tutaj, że niektórzy jeszcze też do pracy akurat w sobotę, no ale no, tak myślę, że będzie najlepiej w sobotę o 20. Robert Swerczyk, pozdrawiam Cię, wiem, że nie możesz. Ach, szkoda. No ale no też wszystkich jakby no nie mogę zadowolić, nie?
No, nie wiem, czy wspominałem na początku, mamy tego 12 maja, jest tuż przed 18. Teraz już kończę ględzić i wpuszczam ten filmik z informacją właśnie tą konkursową. Tymczasem u mnie drugi dzień jest ciepło. Wczoraj właśnie też mówiłem, wczoraj się tupiłem masakra, dzisiaj jest lepiej. Wczoraj to było wow, ale ponad 30 stopni, dzisiaj jest też blisko 30, jak nie lepiej. Miało się dzisiaj popsuć o 16, ale jednak pogoda się utrzymała, nie? Nie było chmur w ogóle, teraz zaczęły się pokazywać chociaż te białe. No dobra, ja już nie będę tutaj nawijał dłużej. Informacje, które mogłem przekazać tutaj w filmie, przekazałem i reszta może się pojawić w jakimś filmie. Ci, co mnie oglądają, no to na pewno tego nie przegapią. Coś nowego wyskoczy, poinformuję w karcie społeczności. Najważniejsze informacje mieliście tu przekazane i myślę, że to na tyle. Jak coś będzie konkretnego, no to też nagłośnię to, ale myślę, że to wystarczy. Dobra, trzymajcie się. Dziękuję za oglądanie. Na razie. Cześć.